Witam, pozdrawiam. Dużo osób patrzało, widziało właśnie taki kadłub. No ja po prostu robię trzy torpedowce. Przygotowałem sobie kadłuby. Jest to akurat tu jest oryginał Ślązak wydawnictwa Answer. Tutaj też taki jest myk zrobiony, że poszycie dna ja nie, ja po prostu nie wykorzystałem, ale poszycie dna tutaj powinno wejść mi tutaj na tą wręgę na dole i burta na te poszycie dna się nakleja, ale akurat ja tego nie używałem. Także tutaj mam kadłuby przygotowane. Tutaj mi się trochę odbiło, widzę, ale to i tak będzie w ten sposób stało. Są trzy kadłuby torpedowców: Kujawiaka, Krakowiaka i Ślązaka. A to co mi się zrobiło? A markerem tu mi się steblowało, ale to nic. Ja żebym tego nie zauważył. Teraz dopiero widzę przy nagrywaniu. Musiałem markera tutaj odstawiać. Powiem wam tak, że czytałem książki o torpedowcach, przeglądałem tak dokładnie i czytałem ostatnio też książki. To są akurat ksera porobione te dwa. Tu musiałem po prostu Kujawiaka skracać, ponieważ Kujawiak ma nadbudówkę na dolnym pokładzie, na górnym mają Krakowiak i Ślązak. Trzy, trzy z sześciu torpedowców były identyczne, czyli Podhalanin, Ślązak i Krakowiak były identyczne. Ja zresztą zaraz y, pokażę wam, przypomnę tego Podhalanina, bo mam go sklejonego. Także dobrze się składa, że mam go, tego Podhalanina przy Wichrze i Gryfie, dlatego że właśnie bardzo dużo zdjęć jest y, w pobliżu Wichra. Ten Podhalanin też dużo brał udział w wizytach zagranicznych, dlatego fajnie się złożyło, że akurat Podhalanina mam tam z wydawnictwa Quist. Natomiast <clears throat> trzy, po, po, trzy następne y, torpedowce, czyli Mazur, Kaszub i Kujawiak, trochę się różniły. A czyli Kaszub i Mazur bardzo dużo się różniły. No, Kujawiak po prostu właśnie różnił się tym, że był o metr krótszy. On był w ogóle najkrótszy Kujawiak. Kujawiak był w ogóle najkrótszym okrętem. Tutaj zresztą jeszcze mamy te rysunki przedstawiające Podhalanina. Akurat tutaj zaraz pójdę, tam mam model, pokażę, przypomnę.
Kujawiak miał sześćdziesiąt metrów, Krakowiak, Ślązak i Podhalanin miał sześćdziesiąt jeden i dziesięć met-, sześćdziesiąt jeden metrów ponad, a Kaszub i Mazur miały sześćdziesiąt dwa metry, były najdłuższe. Kujawiak się różnił tym, z tego co wyczytałem w książkach, niedużo od Krakowiaka, Ślązaka, Podhalanina. Różnił się tak nie, niedużo. Głównie się różnił tym, że miał nadbudówkę na tym dolnym pokładzie, a nie tak jak te trzy na górnym pokładzie. To widzimy akurat na górnym pokładzie nadbudówki, a Kujawiak będzie na dole, tylko musiałem go skracać. Szukałem oryginału, no bo G P M wydało właśnie Kujawiaka. Miałem go też sklejonego w latach dziewięćdziesiątych, ale nie mogłem go znaleźć. To postanowiłem sobie skserować Ślązaka i przerobić. Do tego damy litery K R, Krakowiak, Kujawiak. No litery nie umiem projektować, dlatego zrobiłem zdjęcia sobie, wydrukowałem prawdziwych okrętów i wyciąłem z nich to właśnie te litery. Także będę miał trzy torpedowce. Będę miał już cztery, bo mam Podhalanina. A najwięcej się różniło od tych po prostu torpedowców dwa te największe, czyli Mazur i Kaszub. Mazur to się różnił tym, że był dłuższy, miał, jak tu widzicie, większą nadbudówkę, który się po prostu kończył, zaczynała się na górnym pokładzie, kończył na dolnym i miał cztery armaty. Inne torpedowce miały po jednej armacie, dwie, czyli miały jedną na dziobie, jedną na rufie, a jak widzicie Mazur miał dwie na dziobie, dwie na rufie. To był po prostu, no różnił się dużo, nie? Nawet ten, ten komin, zobaczcie gdzie ma. Tutaj widzicie Kujawiaka, Kujawiak miał nadbudówkę na tym dolnym pokładzie. A Kaszub się różnił tym, że jako jedyny torpedowiec miał dwa kominy. I też widzicie miał cztery armatki, bo był tej samej długości co yy, Mazur, sześćdziesiąt dwa i sześć metra. Też widzicie miał cztery armaty, ale jako jedyny miał dwa kominy. Także jak ja też o tym poczytał sobie, to sobie właśnie wymyśliłem, że żeby zbuduję. To miał trzy jednakowe torpedowce, torpedowce, bo Podhalanina już mam, dojdzie mi Krakowiak i Ślązak. I Kujawiaka co zrobię sam. Tutaj widzicie mamy Ślązaka, wydawnictwo Answer. Podhalanin był wydawnictwo Quiz, ale z tego co widzę, Podhalanin i Ślązak ma identyczne te szkice, te rysunki, nie? Ma te same. Czyli prawdopodobnie było tak, że Ślązak i Podhalanin to po prostu jedno wydawnictwo wydało Ślązaka, a drugie wydawnictwo wydało Podhalanina. Bo widzę, że z częściami tutaj dużo różnicy nie ma. A tu sobie tak wydrukowałem takie coś do segregatora, właśnie Kujawiak w skali jeden dwieście z G P M-u. Miałem go sklejonego i tutaj właśnie wkleiłem sobie te takie druki o Podhalanin, wydawnictwo Quest. No i tu mamy tego Ślązaka. I tutaj właśnie mamy też, bo one się ukazały, te yy, torpedowce w J S C w skali jeden czterysta. Tylko widzimy, że ten Kaszub, tutaj mamy dwa kominy, ale przed przebudową jeszcze. Tutaj mamy Ślą-, Ślązaka, tutaj mamy Kujawiaka, tu jest właśnie Mazur z tymi czterema armatami, a tu jest Kaszub dwoma kominami, ale Kaszub jest jeszcze przed przebudową. Wam pokażę, bo mam tutaj akurat Kaszub jest pokazany właściwie w dwóch wersjach. O, tak jak widzimy u góry, tak wyglądał Kaszub w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku, kiedy dostaliśmy go, a po przebudowie właśnie wyglądał tak. Już u nas w latach trzydzieści jeden trzydzieści cztery akurat jest Kaszub, tak, tak, tak. A ja będę miał wszystkie cztery, znaczy cztery, nie sześć, tylko cztery będę miał. Będzie brakowało mi akurat Mazura i Kaszuba, ale to są całkiem inne torpedowce, inne kształty mają, są dłuższe i całkiem inaczej są zbudowane. Ale Krakowiak, Ślązak, Podhalanin są identyczne. Teraz pójdziemy do góry i zobaczymy tego Podhalanina. A Kujawiaka będę sobie sam przerabiał, nie? Już sobie go, jak widzicie, skróciłem. Także będzie nadbudówka na dole, tak jak powinno być. Bo one się, one się tak dużo nie różniły, tak można powiedzieć, były podobne, tylko że był metr krótszy był od tych metr i po prostu miał nadbudówkę na dole do tego. Także tutaj mamy Podhalanina, płynie sobie między Wichrem a Gryfem. Także fajnie, że akurat trafiło, że pierwszy kleiłem właśnie wcześniej Podhalanina, dlatego że dużo właśnie mam zdjęć w tych książkach Podhalanina w pobliżu Wichra i w ogóle Podhalanin też właśnie dużo miał wizyt zagranicznych. A Podhalanin to był były niemiecki torpedowiec A osiemdziesiąt, jeden z pierwszych okrętów marynarki wojennej drugiej R P. Niemiecki torpedowiec z typu A pięćdziesiąt sześć, A osiemdziesiąt. Stepkę podłożono potem w tysiąc dziewięćset szesnastym roku. W szczecińskiej stoczni Wulkan Berge A G zwodowany został dwudziestego czwartego października tysiąc dziewięćset siedemnastego roku. Służbę cesarskiej flocie rozpoczął dwudziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset siedemnastego roku. Do końca pierwszej wojny światowej służył jako okręt szkoleniowy. Po zakończeniu działań wojennych przeszedł do Anglii i kotwiczył wraz z innymi torpedowcami w bazie Royal Navy w Rosyth. W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku został przyznany Polsce i otrzymał nazwę O R P Góral na początku, właśnie ten Podhalanin. W Departamencie Spraw Morskich postanowiono, że okręt zostanie wyremontowany w kraju. O R P Góral pod dowództwem Aleksandra Hulewicza wraz z O R P Mazur i O R P Ślązak ósmego września wyruszył w podróż do kraju, holowany przez holownik Bulger. Do Gdańska zespół dotarł czternastego września tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku. Okręt w tym czasie był uzbrojony tylko w jedną armatę niemiecką kalibru osiemdziesiąt osiem milimetrów bez zamka. W tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku zmieniono nazwę na O R P Podhalanin. Z powodu braku środków finansowych torpedowiec nie był remontowany, używano go jako pływający magazyn części zamiennych. Dopiero w planie budżetowym na rok tysiąc dziewięćset dwudziesty czwarty znalazły się fundusze na remont okrętu. W tym też roku rozpoczął służbę w marynarce wojennej i szesnastego września został wcielony do dywizjonu torpedowców. W lipcu tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku wraz z O R P Mazur odbył rejs szkoleniowy z podchorążymi do Kalmaru. Z dniem pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego roku Podhalanina podporządkowana do dywizjonu minowców. Po pierwszego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku torpedowiec znalazł się w dywizjonie łodzi podwodnych. W czerwcu tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku był w dywizjonie kontrtorpedowców. Dlatego właśnie był widziany często właśnie z wichrem. pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku okręt był przyporządkowany do Centrum Wyszkolenia Specjalistów Floty. W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku dowódcą jednostki był kapitan marynarz Konrad Nieśmień-Śniowski. O R P Podhalanin został z dniem piętnastego lutego tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku przeniesiony do drugiej rezerwy. Po skreśleniu z floty dwunastego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku używany był jako okręt cel dla torped. Po mobilizacji dwudziestego czwartego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku przeznaczony na pływający zapasowy zbiornik ropy. drugiego września odholowany przez holownik Ursus z Gdyni pod Juratę, zatopiony pomiędzy Jastarnią a Helem. dwudziestego dziewiątego września przez niemieckie Henkel sto czternaście. Dwie z ich bomby typu S T dwieście pięćdziesiąt wybuchły w odległości około dziesięciu metrów od dziobu, zatapiając okręt. Tyle można powiedzieć na temat tego Podhalanina. Także będę miał takie trzy jednostki identyczne, bo z tego co widzę, to Answer i Quist to miały te same rysunki.
Te rysunki po prostu, szkice te montażowe. Także podejrzewam, że będzie, także nic tu się nie będzie zmieniało, także będzie to, będę, będę miał trzy identyczne: Podhalanina, Krakowiaka i Ślązaka. Kujawiak będzie trochę przerabiany. Tak jak mam książki, to w ogóle wydrukowałem sobie zdjęcie modelu Kujawiaka, także będę trochę, także będzie trochę tam, no, przy nim roboty, ale będzie zrobione. Także będę miał cztery torpedowce, trzy bliźniacze identyczne, Podhalanin, Krakowiak i Ślązak, no i jeden torpedowiec, który będzie po prostu troszkę inny, czyli Kujawiak. No może kiedyś się uda, może ktoś wyda te torpedowce dwa, takie całkiem inne, które się dużo różnią od tych Mazur i Kaszub. No Mazur to tu jak widzicie ma dwie, dwie armaty sześćdziesiąt pięć milimetrów na rufie, na dziobie, a właśnie Mazur miał po dwie armaty. Miał większe uzbrojenie, to samo Kaszub. Kaszub, Kaszub, Kaszuba można było z daleka rozpoznać, bo jako jedyny z torpedowców miał dwa kominy. Także te dwa będą właśnie identyczne, też w tych samych kolorach, z tego co widzę. Tak jak mówiłem, że one wydawnictwo Answer Quiz miał te same obrazki, tylko pisało Podhalanin, ale szablony, wszystko widzę, że to są te same. No jak widzicie, Kujawiak będzie trochę inny, bo będzie miał nadbudówkę na dole, ale będę miał. Także Kujawiaka chyba się, jak wspomniałem, miałem z G P M-u w latach dziewięćdziesiątych, dlatego mam zdjęcia, to będę umiał go, można powiedzieć, odtworzyć trochę. A te dwa będą tak. No dobra, no. Trzy okręty. Oczywiście kadłuby mam przygotowane, ale pierwszy będzie robiony Ślązak, czyli oryginał z wydawnictwa Answer. Dobra, to na razie będziemy kończyć. Właśnie przypomnę, że to jest wydawnictwo Answer, Ślązak. Wydawnictwo Quiz był Podhalanin. Tutaj mamy akurat Quiz, to jest to, Podhalanin. No i tu widzimy Kujawiak był G P M. Szukałem go, nie mogłem go znaleźć. Miałem też w dwa tysiące szóstym klejony właśnie był Grom, Kujawiak, Mazur, Ślązak i Kaszub. Były tylko cztery, nie sześć, bo zrobili tylko Ślązaka, ponieważ Podhalanin, Krakowiak był identyczny, to wydawnictwo chyba wydało tylko właśnie jeden z tych okrętów. Dobra. Także będę miał cztery z sześciu torpedowców. To nic, to na razie. Jutro do stolicy jadę, także będzie, trochę, będzie prawie tydzień czasu przerwa w klejeniu. To na razie, cześć.